Pomyliłem.
Yy, Chcieliśmy się pana zapytać, jak się pan bawi na weselu tutaj u nas w Niedzieli?
A zajebiście, bawimy się Robercie. Wesołych świątecznych świąt.
Świątecznych świąt.
Tak.
Yy, mamy pytanie, czy na przykład wódeczka panu smakowała, wszystko było w porządku?
Było wszystko w porządku, jeszcze mało było, ale będziemy do czwartek się bawili, tak? Tak.
Yy, I mamy jeszcze jedno pytanie, skąd zna pan yy, państwa młodych?
O, to w końcu moja rodzina, tak?
Ale, ale z której strony? Kto jest yy, pana rodziną?
Mojego taty siostrzenica.
Ale kto siostrzenica?
Co?
Jak ma na imię?
Emilia.
Emilia. A Roberta widział pan pierwszy raz, czy jeszcze miał pan z nim okazję kiedyś się spotkać?
Jak jeszcze raz?
Yy, Roberta, czy widział pan pierwszy raz, czy miał pan się kiedyś okazję z nim spotkać?
Widzieliśmy się na komunii.
Ale komunii czyjej?
Jak?
Twojej?
Nie, siostry.
Siostry. Gratulujemy wyboru i życzymy miłej zabawy. Zapraszamy do
Dawaj! Yeah! Pokołajki!
Chodźcie na park, tańczymy, tańczymy.
Nie ma lepszy, nie?